Ci ludzie tu przyjeżdżali. Zespół wrocławski był czterokrotnie. Referowali tutaj na, na posiedzeniu w tej sali. Tutaj przy, rozstawione były y, multimedialne środki przekazu i to wszystko było przekazywane. I co? Państwo ściągali ludzi nie mając pieniędzy. Oczywiście było obiecywane nam, że, że będą donatorzy, że ta monografia będzie w jakiś sposób przez urząd rozpropagowana wśród tych, którzy mogliby sponsorować, sponsorów.
No, a to tak wygląda.
Było nawet opracowane, jak ci sponsorzy się mają zmieścić na okładkach i tak dalej. No na przykład tak jak, jak tutaj. Mało tego, było obiecane, że i rzeczywiście są na to pieniądze, bo to jest działalność na rzecz dziedzictwa kulturowego w regionie. I Unia daje na to ogromne pieniądze, sama wiem. Natomiast no, musi być jakieś działanie y, dwustronne, bo tylko wtedy coś ma sens, jeżeli dwie strony chcą. No bo wygląda na to, że przyjechali sobie jacyś profesorowie, którzy no wiadomo, że musieli być zaproszeni przez nas i my chcemy tej monografii. No nie, proszę Państwa, albo Wieruszów chce i jest świadom, że muszę, musi być dwustronne działanie. My dajemy opracowanie naukowe, rzetelne, w sensie naukowcy dają opracowanie rzetelne, a urząd ze swej strony no, daje to, co może. Bo do tej pory na tym y, seminarium w dniu czwartego kwietnia dwa tysiące czternastego roku ludzie z Łodzi, Wrocławia i Warszawy przyjechali i wyjechali z tak zwanym pustym, y, pustym, pustym portfelem, bo nie dostali nawet zwrócone za przejazd, za nocleg ci, co musieli y, nocować. I tak się też jawi Wieruszów, proszę Państwa.
Zgadza się. I dlatego pytałam Panią o to, co się działo przez ten rok, bo według mnie, jeżeli ktoś planuje wydanie czegokolwiek, jakąkolwiek inicjatywę podjąć, musi zabezpieczać te środki. My tych środków niestety, według mojej wiedzy, nie mamy zabezpieczonych. A był na to czas przez ten rok.
Był.
Czy ona ma liczyć tysiąc sto czy tysiąc dwieście stron, czy dziewięćset stron, to jest temat drugorzędny. Jeżeli chodzi o koszty, o których tutaj Państwo radni mówią, koszty te można zmniejszyć. Nie wiem, czy Państwo analizowaliście ten wstępny kosztorys monografii na maj dwa tysiące piętnasty rok. I tu jedną z pozycji jest druk w nakładzie dwóch tysięcy sztuk, książka szyta w twardej oprawie, około czterysta pięćdziesiąt stron, jeden tom.
trzydzieści pięć tysięcy razy trzy tomy, sto pięć tysięcy złotych. Wydając tysiąc sztuk, a nie dwa tysiące, już mamy pięćdziesiąt tysięcy zaoszczędzonych. No musimy znaleźć te, te pieniądze. Macie Państwo rację. Natomiast jakby to czasowo było, Pani doktor, rozłożone? Czy to w ciągu roku najbliższego, dwa tysiące piętnastego, szesnastego, siedemnastego? Jak, jak, jak to Państwo, komitet redakcyjny, jak, jak Wy przewidujecie, jak zakładacie?
No proszę, proszę Państwa, tutaj młodzi ludzie mieli rację, że to jakoś trzeba pozabezpieczać. To przecież nie zrobią tego ludzie z zewnątrz. To, drodzy Państwo, to każdy z nas się orientuje. To my.